Witajcie wszyscy w kolejnej sesji nagraniowej z Need for Speed Most Wanted. No i tym razem bierzemy się za nowe wyścigi, jakie będziemy mieli do rozegrania od Big Lou, żeby się później z nim zmierzyć. No i tak, na początek myślę, że sobie rozegramy drag, czyli najmniej lubiany przeze mnie wyścig, bo chcę mieć go jak najszybciej z głowy. Mam nadzieję, że uda mi się to załatwić dość szybko, bez jakichś większych problemów. No ale zobaczymy. Okej, tu sobie użyjmy spowalniacza, bo... Ups! <laughs> Ktoś się chyba tutaj rozwalił. A... Okej. Nie komentuję tego, co się tu stało. <laughs> Powiem szczerze, że pierwszy raz w życiu mam taką sytuację. Pojedziemy sobie tutaj na spokojnie, bez jakichś nerwów, żeby się nigdzie nie rozwalił. Skoro wszyscy przeciwnicy byli na tyle tępi, żeby się rozwalić, no to... <laughs> mogę to wygrać na spokojnie, bez większego ciśnienia. I teraz moc do mety. Łatwiutko, easy. Statystyki wyścigów. Zniszczony, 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 zniszczony. <laughs> Powiem szczerze, pierwszy raz mam taką sytuację. Nigdy mi się do tej pory to nie zdarzyło. Nie wiem, to jakiś fuks był chyba, czy coś. Ale dobrze, mnie to nie przeszkadza. <laughs> Ale to by... Nie wiem, nie potrafię tego wytłumaczyć. No dobra, skoro to mamy z głowy, to teraz może rozegramy sobie... Może tor. Bo widzę, że jest dość długi, więc myślę, że chciałbym to przejść jak najszybciej. No, ta kamera trochę jest wysoko. I am rock. No, czas teraz wrócić do normalności i się skupić, bo widzę, że tutaj... No, może być trochę ciężej. Mamy dwa okrążenia. I tu widzę, o proszę, Aston Martin D B dziewięć. No, no to ciekawie się zapowiada. Takie egzotyczne auta już się pojawiają. Takie prawdziwe perełki. Astona Martina to dopiero tak w połowie gry będziemy mogli mieć dostępnego, a tutaj na takim wczesnym etapie już jest. Hmm. Tak samo jak było wcześniej chyba z Viperem? No dobrze, że jeszcze nam się nie trafił żadne Lamborghini albo jakieś inne Ford G T, bo to wtedy mogłoby być nieciekawe.
Okej, to sobie zetniemy. No ale widać ten, ten Aston Martin nieźle ciśnie. O, jestem już za tobą. Aha, chyba widzę, że ten Aston Martin wpadł w małe zamieszanie i poślizg. Przez to stracił pozycję lidera. No i teraz możemy to wykorzystać. Nawet skrótu nie skorzystali, więc to jest szansa dla nas. Fajnie jakby się któryś rozbił. Z tego co pamiętam, jest to taki jeden moment, gdzie się przeciwnicy często rozwalają. Bo tor jakiś sam sobie nie jest. O, i znowu. To jeszcze Kobalta mamy. No i zaraz będzie ten moment. Właśnie ten zakręt tutaj. O wilku mowa. Chociaż widzę, że nie chcę odpuścić. Ktoś tam pojechał też skrótem, ale ten skrót akurat w tym wyścigu jest mało przydatny. Okej, dwie minuty, jedno okrążenie. Ponad dwie minuty, jeszcze jedno musimy przeboleć. No chyba ktoś się zaplątał na tym rondzie. No i teraz chyba raczej już powinna być łatwa nasza wygrana. O ile nie zaliczymy przysłowiowego dzwona z jakimś cywilem, to raczej wygramy to. Chociaż widzę, że no, mnie nadgonili, więc no jednak będą emocje do samego końca. Ho, to było trochę ryzykowne. To też. Aż spowalniacza musiałem użyć. Coś czuję, że będzie zaciekła walka do końca. O pozycję lidera. Chociaż teraz póki co idzie dobrze. O, proszę, tirówka skręca do, do, w stronę klubu. Chyba ktoś chce tam zrobić sobie przerwę na odpoczynek. No czasami takie rzeczy bywają. Tutaj ci jeszcze... <laughs> O Boże, jeszcze się zaplątał jeden. Z tego co widzę na minimapce. E, znowu też ze skrótu nie skorzystali, to już nie pierwszy raz. Głównie nie, rzadko korzystają nasi przeciwnicy ze skrótów. No chyba że walczymy z szefami, czyli z głównymi rywalami z czarnej listy. No to wtedy oni korzystają ze skrótów i to nawet dość często.
No widzimy, że znowu się zablokowali, więc tak naprawdę łatwa wygrana nawet się zrobiła z tego. Myślałem, że będą jakieś większe emocje, ale się przeliczyłem. Rozsądnie korzystaj z utrudniaczy pościgu. Okej, kilka wskazówek. Okej, coś jeszcze mamy? Hmm, tak się właśnie zastanawiam. Może sobie rozegramy próbę czasową teraz. Teraz się troszkę odprężymy. Okej, mamy trzydzieści sekund, ale blisko jest ta bramka. Chociaż z drugiej strony może jednak troszkę przyspieszmy, żebyśmy nie mieli nieprzyjemnej sytuacji. Okej, dziesięć sekund. Więc troszkę nam zaoszczędzono czasu. Hopla! I w pięknym stylu rozwaliliśmy ta, ten billboard. Szybciej, szybciej! Okej. Dobrze zdążyliśmy. Okej, do kolejnej to raczej powinniśmy już zdążyć z większym zapasem niż do ostatniego. Tutaj mamy, no, pięć punktów, to jest nawet sporo. Ale potem będzie więcej w późniejszym etapie gry. Okej, mamy trochę większą premię. Będziemy musieli troszeczkę bardziej się sprężać, żeby nas coś nie zaskoczyło. Zawsze jak jest ten tunel, to polecam jechać prawą stroną. Wtedy jest o wiele łatwiej niż jechanie po lewej. Po lewej to niewiele daje. Wtedy jest jeszcze gorzej. Okej, mamy szesnaście sekund zapasów, bardzo dobrze. No i do kolejnej mamy półtorej minuty, to jest dość dużo. No jeszcze znowu świe- świeci słońce po oczach, ale ten filtr za to mi się podoba, ten złotawy w tej grze, to mi się, nie wiem, bardzo podobało od momentu premiery tej gry. To jest akurat fajne. I tu przy okazji chyba pierwsza taka mapa, e, gdzie możemy wybrać dwie drogi do wyboru. Ja pojechałem tą mm, dłuższą. Może nie dłuższą, ale szybszą, bo wtedy nie musiałem zwalniać. O, jeszcze kurde, się jakaś telewizja mi wpakowała. Więc będę musiał troszkę przyspieszyć. Okej, te, tego nie zdążę, więc no muszę pojechać trochę tędy. Ale raczej spokojnie zdążymy. Te próby czasowe w większości nie są wymagające. W serii prób są o wiele trudniejsze, ale o serii prób to kiedy indziej pogadamy. Okej, policja już chciała się nami interesować, ale może na razie nie. Okej, co my sobie wybierzemy teraz? Hmm. A może sprinta? Teraz sobie rozegramy. Okej, zobaczymy jak tutaj pójdzie. O, impreza się nawet znalazła. E, I kobalt. No ostatnio coś... Teraz kobalty się często pojawiają. Auto, którym jechaliśmy na początku i już na takim etapie jest. I ogólnie to jest ten sam wyścig, tylko że w odwrotnym kierunku, gdzie ścigaliśmy się z Easy. Jeśli pamiętacie mm, e, poprzedni odcinek. Właśnie na, w tym wyścigu ścigaliśmy się z Easy, która okazała się easy. Więc raczej bez trudu to wygramy. Tylko trzeba tutaj uważać, bo tutaj mamy taki, dużo takich hop, które mogą no, przeszkodzić nam. Ok, teraz sobie pojedziemy drogą na skróty. Tędy będzie szybciej. Przez jakiś... Ło. To jest kampus chyba jakiś? Letni kampus, może tak to nazwę. No, nawet jeden z naszych rywali się zablokował. Tutaj, kurde, jakiś poślizg, który, no, mógł wyjść gorzej. Właśnie te podjazdy pod górę, no, są troszkę zdradzieckie. O! O, to nie, niedobrze świadczy, bo widzimy, że jeden z naszych rywali coś nam uciekł, ale zrobimy sobie tak.
Okej, czy... O nie, może okazać się, że... Nie wygramy tego, niestety, kurde. Nawet trudny ten sprint. No, dwie sekundy przewagi, bardzo dużo. Więc musimy to powtórzyć. No, zaczynają się coraz bardziej schody robić. Więc będę musiał się tym razem bardziej skupić. O, mało brakowało. No będę musiał uważać w tym jednym momencie. Ale widzę, że znowu mnie gonią. Kurde, to, to jest dość wymagający nawet sprint. Dobra, musimy jeszcze raz znowu skorzystać ze skrótu przez kampus. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Okej, tutaj zwolnię może, bo tutaj pamiętam, że przez to straciłem całą przewagę. Okej, teraz jest trochę lepiej. Ale jeden, kurde, dalej mi siedzi na ogonie. Okej, może zrobimy tak, to się zablokują. Okej, zablokowali się dwóch, no i teraz to wygramy bez większego problemu. Za, dru- za drugim podejściem. Wskazówki odnośnie prób prędkości. Jak ktoś chce, to sobie niech poczyta to. Ale my wiemy, jak wyglądają próby prędkości. Okej, co my mamy jeszcze? A może właśnie próbę prędkości sobie teraz rozegramy. Skoro dawali nam wskazówki do niej. E, co to było? Widzieliście to? Nie, w, ty, w tym odcinku coś dziwne rzeczy się dzieją. Najpierw w ogóle jakiś dziwny drag, gdzie się wszyscy zniszczyli, a teraz jeszcze latające samochody. No, widać, że nie, nie dają za wygraną.
Tutaj użyję tego. sto osiemdziesiąt cztery, no mało trochę. No widzę, że ten Cadillac też nieźle ciśnie. Okej, ale my to wykorzystamy. Teraz może będziemy mieli troszkę więcej spokoju. Dobra, dw-, dwusetka wyciągnięta. Okej, zrzućmy na nich to. Przynajmniej chociaż na tę, tę, tą pozostałą dwójkę, w ten sposób wytracą prędkość. Wtedy będziemy tylko z jednym musieli się zmierzyć. Okej, dwieście osiem. Ile to wyciągniemy? Czte-, dwieście dwadzieścia jeden, już chciałem czterysta mówić. To jeszcze nie ten etap. Ile to wyciągniemy? dwieście dwadzieścia cztery, więc na razie idzie dobrze. No to co, panowie, jedziemy skrótem? Oczywiście, jak jest skrót, to sto dziewięćdziesiąt sześć, no mogło być lepiej. <clears throat> Ale ta dwójka jest daleko z tyłu. Dobra, dwieście pięćdziesiąt pięć. Okej, ja tu dla bezpieczeństwa zrobiłem. No i mamy wygraną, mimo że trochę przegrywaliśmy, ale z racji tego, że pierwsi dojechaliśmy na metę, to nasi rywale potracili prędkość. <clears throat> Okej, co nam jeszcze zostało? Hmm. Eee, może kolejna próba czasowa? W takim razie. Doskonały start i mamy aż minutę dwadzieścia. Dosyć sporo, żeby dojechać do pierwszej bramki. Mm, akurat <clears throat> w tej sesji wykorzystam sobie do pełni możliwości. Znaczy nie we wszystkich pewnie wyścigach, bo może w jednym rozegram, zagram Renault Clio, ale postaram się jak najwięcej wykorzystać Suprę. Właśnie na, mm. Więc jeszcze myślę, że jeden może rozegramy sobie Suprę, a potem może przejdziemy sobie do Renault Clio. Bo chcę tro-, trochę częściej pojeździć tym autkiem, bo bardzo fajnie się jeździ właśnie Suprą. Chociaż Renault Clio też jest w porządku.
Okej, tutaj mamy więc więcej czasu. Heavy control! O tak. No, ogólnie tylko zauważyłem teraz, że mamy tutaj tylko trzy punkty kontrolne, więc no dosyć mało. Okej, mamy dwadzieścia sekund. I proszę, dwadzieścia dwie sekundy prawie i do ostatniej mamy półtorej minuty, więc raczej też to bez większego problemu przejdziemy. Okej, teraz co zrobimy sobie, to pojedziemy tak, na spowalniaczu. O, Super Jumbo Lotto! <laughs> Jaka fajna reklama tutaj była. Że można wygrać dwadzieścia sześć milionów. No nie powiem, pokaźna sumka. No i przy okazji mm, tutaj sobie skorzystaliśmy z paru skrótów, które bardzo się przydadzą, zwłaszcza jeden, który bardzo skraca nam drogę. Nie musimy jechać naokoło przez to. No i mamy przy spokojnie wygraną z trzydziestopięciosekundowym zapasem czasu. No i co, myślę, że jeszcze, nie wiem, może jeszcze tego sprinta sobie rozegramy.